Dzień dobry, witam serdecznie na moim kanale i dzisiaj sobie opowiemy o tej książce. Tą recenzję mogłabym zacząć od jednej kwestii. Zawiodłam się, bo o ile myślałam, że ta książka w bardzo fajny, ciekawy sposób przedstawia jakąś historię genetyki, więcej powie o inżynierii genetycznej, jej aktualnych zastosowań, kierunku, w jakim się będzie inżynieria genetyczna rozwijać, w kierunku, którym ta inżynieria genetyczna idzie. No, zabrakło tutaj bardzo dużo rzeczy. Niektóre tematy zostały tylko tak muśnięte lekko, co sprawiło, że czułam taki niedosyt. Chociaż tutaj jest tylko 200 stron, jak na literaturę popularno-naukową. Jest to dosyć mało, bo na przykład patrzcie na to bydle. Moi drodzy, tutaj mamy 541 stron. Tutaj nawet nie ma bibliografii w tej książce. Ja nie wiem, w jaki sposób ta pani to... I tutaj jest, na samym końcu są tylko polecane lektury. Widać? Żeby tak przybliżyć. Polecane lektury są na samym końcu. Ogólnie autorka tej książki jest genetykiem, profesorem biologii. Fajnie mieć bibliografię w książce popularno-naukowej. Taka krótka moja recenzja to była, natomiast teraz przejdziemy do takich najciekawszych rzeczy, które znalazłam w tej książce. Ja Wam pokażę wszystko fajne, co możecie wynieść z tego, wyciągnąć tą taką kwintesencję tego, co tam jest. Pierwszy rozdział tej książki był o wirusach. Ciekawostka numer 1. Wirusy nie są uznawane, nie są traktowane jako organizmy żywe. Okazało się, że wirusy przez środowisko naukowe są traktowane jako cząsteczki materii nieożywionej. Ciekawostka numer 2. Wirusy dzielą się na takie, które tylko sobie wchodzą w komórkę, dzielą swoje DNA, korzystują komórkę do tego, żeby dzielić swoje DNA. I na takie wirusy, które atakują same jądro komórkowe, w DNA tego jądra komórkowego wplatają swoje DNA, przez co zmieniają funkcjonowanie komórki. Takim wirusem jest na przykład wirus HIV. I one się nazywają retrowirusy, te, które wchodzą w jądro komórkowe. Ciekawostka numer 3. Od 4 do 5% naszego genomu stanowią geny pochodzenia wirusowego. mtDNA, czyli DNA mitochondrialne. Jeżeli pamiętacie z lekcji biologii, jak wygląda komórka, a wkleję Wam tutaj zdjęcie, żeby nie było, to w komórce mamy jądro komórkowe, w którym znajduje się nasz cały genom i mamy także mitochondrium, czyli fabrykę energii, w której znajduje się DNA mitochondrialne. DNA mitochondrialne dziedziczymy tylko i wyłącznie po matce. To nie znaczy, że plemnik nie ma DNA mitochondrialnego, natomiast plemniki mają tego DNA o wiele mniej I w momencie zapłodnienia te mtDNA u plemników jest po prostu niszczone. Nie wiadomo, dlaczego te mtDNA jest niszczone, ale jest niszczone i tylko mtDNA naszej matki przechodzi dalej. Mitochondrium było kiedyś bakterią, które wpełzło do ciała innej bakterii i zamieniło się w mitochondrium, czyli fabrykę energii dla naszej komórki. Ciekawostka numer 5. Cały genom człowieka udało się odczytać dopiero w 2001 roku. Dzięki temu dowiedzieliśmy się, że w naszym ciele występuje aż 3 miliardy nukleotytów, ale kodują one zaledwie 2-3% naszych białek. Reszta to tak zwane śmieciowe DNA, którego w sumie się już tak nie określa, ponieważ koduje dużo innych funkcji. A teraz temat, który mnie bardzo fascynuje: inżynieria genetyczna. Aktualnie mamy tak zwaną metodę CRISPR-Cas9. CRISPR-Cas9, jakkolwiek się to mówi, to nie ma znaczenia. Ta metoda polega na tym, że możemy z danego genomu czy z danej części DNA wyciąć jakiś gen albo nawet wiele genów i w jego miejsce wstawić ten sam gen, ale na przykład niezmutowany lub całkowicie inny gen, a to jest już dużo. Natomiast jeżeli chodzi o pracę na ludzkim genomie, to stosuje się inne metody, nie CRISPR-Cas9, ale do pracy na ludzkim genomie wykorzystujemy wirusy, genetycznie zmodyfikowane wirusy, które wcześniej zostały zmodyfikowane metodą CRISPR-Cas9. Dzięki takim zmodyfikowanym genetycznie wirusom możemy wprowadzać na przykład nieuszkodzone, niezmutowane kopie danego genu. Chorobą, którą można uleczyć w taki sposób, jest m.in. SMA, czyli rdzeniowy zanik mięśni. W takim przypadku, kiedy taka choroba zostanie od razu zdiagnozowana u małego dziecka, to do drugiego roku życia powinno się podać takiemu dziecku zmodyfikowane wirusy. Wtedy one dostarczą prawidłową kopię genu, który powoduje tą chorobę i dzięki temu dziecko będzie kompletnie zdrową osobą. Inną chorobą, którą udało się okiełznać w taki sam sposób, jest JEB, czyli pęcherzowe oddzielanie naskórka. I takie eksperymentalne leczenie zastosowali lekarze, uwaga, z włoskiego Uniwersytetu Modena i Reggio Emilia u 7-letniego chłopca. Pobrali oni od niego komórki macierzyste. Te komórki macierzyste zostały poddane działaniu tych zmodyfikowanym genetycznie wirusom i naukowcy z tych zmodyfikowanych komórek macierzystych zdołali wyhodować dla tego chłopca zdrowe płaty skóry, które potem mu przeszczepili i dzięki temu chłopiec mógł normalnie żyć. Teraz opowiem o lekach inżynierii genetycznej. Pewnie nie wiedzieliście, ale insulinę produkują genetycznie zmodyfikowane bakterie. Co ciekawe, wcześniej, zanim insulinę zaczęły produkować bakterie, pozyskiwano ją z trzustek wołowych lub wieprzowych. Kolejnym lekiem jest hormon wzrostu. Kiedyś hormon wzrostu, tak tutaj pisali, pozyskiwano z przysadek mózgowych już nieżyjących ludzi. To akurat trochę creepy. Jeszcze dzięki modyfikacjom genetycznym możemy pozyskać czynnik krzepliwości krwi. Kiedyś ten czynnik pozyskiwano z krwi dawców i niestety razem z tym czynnikiem <laughs> krzepliwości krwi dodatkowo niektórzy dawcy przekazywali jeszcze jeden prezent w postaci HIV. To już tutaj raczej nikt nie chciałby być zarażony. Niestety tak było, co zrobić? No, na szczęście teraz już możemy być pewni, że w momencie, kiedy będziemy przyjmować czynnik krzepliwości krwi, to nie będzie tam żadnej niespodzianki. Jeszcze mam o genetycznie zmodyfikowanych zwierzętach. A więc profesor, uwaga, Anthony James wyprodukował komary, które są odporne na malarię. Malaria przenoszona przez komary jest ogromnie wielkim problemem w Azji Środkowej i w Indiach. Ten profesor wszczepił komarom jakiś gen myszy, ponieważ myszy są odporne bardzo na malarię. I dzięki temu komary, które z tego powstały, także są na malarię odporne i to byłby bardzo duży krok do przodu w walce z tą chorobą. Natomiast nie wypuścił ich nigdy na wolność, możliwe, że nie dostał pozwoleń. Nie wiem, jaka jest historia tych komarów, nie wiem, jak to wygląda teraz. Ta książka jest ogólnie chyba z 2020 roku i też było w niej napisane, że aktualnie komary te nie są wypuszczane na wolność i on trzyma je w swoim laboratorium. Kolejna ciekawostka to genetycznie modyfikowane świnie. Ogólnie pewnie wiecie, ale świnie bardzo często produkują dla ludzi narządy różne. Na czym polega ta modyfikacja świń? Ogólnie, tak jak wcześniej wspomniałam, ludzki genom zawiera DNA wirusowe. Ale nie tylko ludzki, ponieważ każda istota żywa praktycznie ma w sobie DNA wirusowe. No, świnie nie są wyjątkiem i po prostu w laboratorium z komórek świni wycina się DNA wirusowe, potem powstaje z tego zwierzątko, które nie ma już genów wirusów i spokojnie można organy tej świni przeszczepiać ludziom. Ogólnie tych świń się nie rozmnaża, tylko je się klonuje, bo tak klonowanie jest możliwe.
I klonuje się te świnie, nie rozmnaża. Dobra, i teraz ostatnia ciekawostka. W 2016 roku pewien lekarz, tutaj wyświetlę jego nazwę, bo nawet nie będę próbować tego wymówić <laughs> poprawnie, próbował rozwiązać problem pewnej kobiety, która nie mogła mieć dzieci. I albo dochodziło do poronień, albo jej dzieci umierały zaraz po porodzie. Okazało się, że ma ona jakąś niebezpieczną mutację w mtDNA, czyli w tym DNA mitochondrialnym, więc postanowił, że pobierze zdrową komórkę jajową od innej kobiety, wytnie z niej DNA z jądra komórkowego i na miejsce tego wyciętego DNA wstawi te DNA jądro komórkowe od tej kobiety, która chce mieć dzieci, a z przyczyn mutacji nie może mieć tych dzieci. Ogólnie cała procedura przebiega pomyślnie, no i udało się zamienić jądra komórkowe. Potem ta komórka jajowa została zapłodniona przez plemnik męża tej kobiety. To działo się w Stanach Zjednoczonych. Następnie musieli wyjechać do Meksyku, żeby móc tą komórkę jajową ugnieździć w macicy tej kobiety, żeby mogła być ona w ciąży. Nie mogli tego zrobić w Stanach Zjednoczonych, ponieważ tam było takie coś zakazane, a w Meksyku nie było na ten temat żadnych regulacji, więc teoretycznie było to legalne w tamtym miejscu. No i w taki sposób dziecko miało tak naprawdę trzech rodziców. Tą kobietę, od której pobrano komórkę jajową, plus miało geny, czyli jądro komórkowe od tej kobiety, od swojej matki tak naprawdę, no i plus jeszcze DNA ojca. Mam nadzieję, że te ciekawe rzeczy na temat genetyki, inżynierii genetycznej Wam się podobało i może zainteresujecie się bardziej tematem teraz lub w przyszłości i sobie doczytacie. Jeżeli chodzi o tą książkę jeszcze raz, to tak jak mówię, można ją przeczytać jak najbardziej na takie pierwsze zetknięcie się w ogóle z genetyką, natomiast jeżeli chcecie jakby zdobyć naprawdę potężną dawkę informacji, taką naprawdę potężną, solidną, no to już polecam tą książkę. Tutaj jest po prostu wszystko. Ogólnie zaczyna się ona od takiej jakby historii genetyki. Jest tu nawet Charles Darwin, George, on miał George? Chyba George miał Mendel z jego grochem zwyczajnym. Jest tutaj o rozmnażaniu owiec, jest tutaj o tym ogrodzie tego Burbanka, czy jak tam się wymawia jego nazwisko. Potem kolejne jakby ciekawostki, kolejna historia już taka bardziej współczesna, potem inżynieria genetyczna już w taki sposób, jaki wygląda ona współcześnie. Wszystko, wszystko, po prostu wszystko. A więc dziękuję Wam bardzo za oglądanie, mam nadzieję, że ten materiał Wam się podoba i myślę, że w przyszłości nagram jeszcze więcej różnych recenzji takich książek. No i co, żegnamy się, więc dziękuję jeszcze raz za oglądanie i do zobaczenia.